Cześć, z tej strony SmartBob. Dzisiaj mam dla Was kolejną nowość, mianowicie licznik energii eastron SDM630. Jest to licznik trzyfazowy i dzisiaj Wam pokażę, jak taki licznik skomunikować magistralą RS485, na przykład z moją płytką lub jakąkolwiek inną płytką, która właśnie używa takich małych adapterów RS485. Tak więc zacznijmy od tego, jak jest podłączony nasz licznik. Jak widzimy, tutaj sprawa jest bardzo prosta. Na górze mamy wejścia fazowe oraz wejście neutralne. Na dole mamy wyjście fazowe oraz wyjście neutralne. Ja tutaj się wpiąłem właśnie tymi przewodami w gniazdo trzyfazowe na obiekcie. Na wyjściu mamy zwykłą listwę komputerową, która nam wychodzi tutaj na dole. Neutralne sobie spiąłem razem. Tak więc z tej zwykłej listwy komputerowej wchodzi nam to na taki podgrzewacz do płytek, który właśnie pobiera około 420 W. No i w tym momencie ten podgrzewacz grzeje. Widzimy, że mamy 420 W pokazywane na liczniku energii. Dalej to nam kanałem komunikacyjnym właśnie RS485, który składa się zazwyczaj z dwóch przewodów. Może być także trzeci dodatkowy przewód, tak zwany ochronny uziemiający, ale w tym momencie mamy podpięte tylko dwa. Mamy RS485 kanał B oraz kanał A. To nam wchodzi na naszą płytkę, tak samo kanał B i A, kanał A, a następnie tutaj jest wgrane oprogramowanie ESPHome, które także akurat w tym momencie wyświetla ten element mocy na ekranie i także wystawia serwer, który właśnie przez ten kanał kabel sieciowy jest pokazywany na komputerze. No i my możemy sobie tutaj zobaczyć wszystkie nasze dane, które aktualnie, że tak powiem, wystawia nasz licznik. Oczywiście tych danych można pobrać o wiele więcej, ja w tym momencie pobieram tylko akurat te, co chciałem. No i oczywiście możemy także sobie sterować naszą płytką, załączyć przekaźnik, to z tym nie ma żadnego problemu, żeby płytka robiła więcej rzeczy niż tylko jedną. Tak więc tak to wygląda, jeżeli właśnie chodzi o ten odczyt. A teraz zobaczmy same schematy i dokładnie jak to jest zaprogramowane.
Tak więc przejdźmy teraz do dokładnej analizy naszego schematu. Jak widzicie, po lewej stronie mamy nasz licznik, jest to eastron SDM630. Jak zobaczycie sobie na internecie, on występuje w wielu wersjach i dokładnie ta wersja, której ja używam, to jest wersja Modbus V2 i właśnie ta wersja obsługuje w ten prosty sposób ten protokół RS485. Są także inne wersje, inne edycje, na przykład na przekładniki, jakieś inne obudowy, na inne protokoły komunikacyjne. Czyli mamy nasz licznik, przez niego nam przychodzi każda z faz oraz neutralny, no i dalej dwoma kablami RS485A oraz RS485B. Można także podłączyć kanał uziemiający, ja w tym przypadku tego nie użyłem, nie jest to zawsze wymagane. Wchodzimy na taki właśnie zwykły adapter, czyli to jest tak zwany konwerter RS485 na UART. No i takie konwertery, jak sobie zobaczycie, występują w różnych wersjach, jest tego sporo, w większości przypadków kosztuje to parę złotych i można też, tak powiem, to znaleźć na Allegro lub na AliExpress.
Jednak w tym przypadku ja bym polecał Wam używać takich konwerterów, które właśnie mają po stronie wyjściowej, czyli od strony UART-u, tylko dwa piny komunikacyjne. Wtedy mamy pin RX i TX, który po prostu podłączamy naszego procesora ESP32. W tym przypadku u mnie TX to jest GIPO 13, a TX to jest GIPO 33, a RX to jest GIPO 13. Też występują także konwertery w takiej wersji wieloprzewodowej i w tym przypadku nie mamy TX, RX, tylko mamy DI, DE, RE i RO. I dokładnie to, jak ja tutaj mam oznaczone na swoim układzie MAX 485. No i chodzi o to, że część układów do obsługi RS485 nie potrafi samemu rozpoznać, czy aktualnie odbiera dane, czy dane są wysyłane. I on po prostu ma dodatkowe dwa piny, na których się mu ustawia, czy aktualnie będziemy wysyłać, czy odbierać dane. No i my, mając taki układ, właśnie z takim wyjściem, musimy tych kabli podpiąć więcej do naszego ESP32. Są to zazwyczaj trzy przewody, gdyż musimy przewodem właśnie ustawiać, czy aktualnie będziemy nadawać, czy odbierać dane. W takim układzie jest to właśnie rozwiązane za pomocą dodatkowych układów. Może to być rozwiązane w różny sposób. Ja u siebie na swojej płytce rozwiązałem to w ten sposób, że właśnie mam taki tranzystor z rezystorem, który jeżeli my nadajemy dane, no to on nam po prostu ładuje ten kondensator i ten naładowany kondensator ustawia nam układ na nadawanie danych, a jeżeli dane nie są, tak powiem, wysyłane, no to wtedy ten kondensator nam się rozładuje przez ten rezystor i układ nam się przestawi w odbiór danych. I wtedy po prostu, jeżeli jakieś dane przychodzą, no to są wysyłane na linię odbiorczą. Jeżeli chodzi o samo wyjście RS485, no tutaj nie ma nic szczególnego. Jeden kanał B trzeba podciągnąć do masy, kanał A trzeba podciągnąć do plusa. Ja tutaj dodatkowo mam taką diodę ochronną oraz bezpieczniki i dodatkową zworkę, żeby wstawić rezystor 120 ohm, który czasem właśnie jest wymagany na końcu linii. Teraz przejdźmy i zobaczmy, jak to wygląda z poziomu ESPHome i programowania takiego właśnie układu. Tutaj sprawa jest bardzo prosta, gdyż ESPHome właśnie natywnie wspiera te liczniki, czy to będzie ten jednofazowy, czy trzyfazowy. Konfigurację po prostu kopiujemy do naszego pliku konfiguracyjnego YAML, który mamy od naszej płytki i po prostu wpisujemy kanały, których używamy do komunikacji. U mnie tutaj było 33 i 13. Prędkość komunikacji to można sobie także ustawić na liczniku, na przykład 9600 pasowała. <clears throat> Dodatkowe bity stopu, tak samo jest na liczniku. No i potem właśnie mamy parametry, które chcemy odczytać. No i tutaj nam <clears throat> przykład pokazuje licznik jednofazowy, jednak nie ma problemu, żeby także odczytać dane z licznika trzyfazowego, tak jak to jest wyszczególnione tutaj. No i potem to tak wygląda na koniec, że tak powiem, w naszej płytce. Wszystkie elementy, które odczytaliśmy, są wyświetlane. No i dalej te elementy możemy wysyłać naszego Home Assistanta lub na jakiś inny serwer, na przykład za pomocą protokołu MQTT.
Jeżeli chodzi o sam licznik, to jest on bardzo rozbudowany, mierzy on wiele parametrów, praktycznie wszystko to, co potrzebne zwykłemu użytkownikowi. No i tutaj możecie sobie zobaczyć po kolei, ja tutaj klikam, napięcia międzyfazowe, fazowe, prądy, zniekształcenia, moce, podsumowania między fazami poszczególnymi, całkowite, no praktycznie wszystko to, co potrzeba. No i, że tak powiem, jeżeli potrzebujecie jakiegoś licznika właśnie do domu, do jakiegoś innego obiektu, no to polecam właśnie ten model. On tam w zależności od edycji kosztuje od około 400 tam do 700 zł, w zależności czy mamy wersję tą jak moją z bocznikami lub na przykład na przekładniki, to wtedy ona jest trochę droższa. No i na sam koniec bonus. Ja ostatnio zacząłem zamawiać płytki w firmie PCBWay.com. Jak widzicie, mam tutaj jedną z nich, to będzie jeden z przyszłych projektów, który także Wam pokażę na kanale. Jak widzicie, sama jakość jest bardzo dobra, nie ma z tym żadnego problemu. Czasem można dostać jakiś gratis typu linijkę albo długopis. No i jeżeli chodzi o ich stronę, to to jest PCBWay.com. Tam możecie sobie zobaczyć, co tam można zamówić. Czy, że tak powiem, to będą płytki, czy jakieś elementy 3D, czy jakiś montaż. Tak więc sprawdźcie sami i zobaczcie. No i to by było na tyle w tym odcinku. Dajcie znać, czy Wam się podobało. Oczywiście zapraszam do subskrypcji, wspierania kanału. To by było na tyle. To hej, cześć.